Jak Bibi naprawił szlaban.
Witajcie, dzieci! Znów jesteśmy w moim warsztacie. Kupiłem wczoraj świetną rzecz do mojego warsztatu. To trzymetrowa taśma miernicza. Ho, ho! <laughs> Bo widzicie, taśma miernicza wyciąga się z obudowy. Na taśmie znajdują się oznaczenia w centymetrach. Z tą taśmą mierniczą mogę zmierzyć każdą rzecz. Fajnie, nie? Zobaczcie, tutaj mamy ołówek. Zmierzymy go? Tak. Widzicie, dzieciaki, te liczby? Kto mi powie, co to za numer? No dalej, wiem, że wiecie. Czy to jest numer dziesięć? Nie. A może ta liczba wynosi dwanaście? Też nie? Wtedy prawdopodobnie jest to liczba dwadzieścia. Kto powiedział dwadzieścia? Jeśli powiedzieliście dwadzieścia, to zdecydowanie macie rację. To jest ta liczba. Tak więc długość naszego ołówka wynosi dwadzieścia centymetrów. Widzicie, jak dobrze mieć miarkę? <laughs> Warsztat Bibiego, słucham. Cześć, czy to mechanik Bibi? Tak, to ja. Mówi z tobą dyrektor parkingu. Złamał nam się szlaban. Czy możesz nam pomóc? Szlaban? Tak, samochody nie mogą wjechać na parking. Szlaban otwiera się, a następnie zamyka się sam. Same kłopoty. Dobrze, niedługo będę u ciebie. Czy wiecie, przyjaciele, czym jest szlaban? Chodźcie, sprawdzimy.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Dzieciaki, powiedzcie mi, gdzie narysowany jest szlaban? Czy to szlaban? A może to? Czy to? Zastanówcie się przez trzy sekundy. <laughs> Oto on! Kto z was odpowiedział poprawnie? A teraz muszę koniecznie pojechać na parking, żeby naprawić ten zepsuty szlaban. Ho, ho! <laughs> Tak, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Więc może uderzyć w dach samochodu. I właśnie w tym problem. Złamie dachy i wybije szyby w samochodach. Czy możesz to jakoś naprawić? Cóż, zobaczymy. Ha, ha, ha! Jacy oni głupi! Przeszkadza im szlaban! Kra! Tak! A my wrony latamy gdzie chcemy. Kra! Tak! Oni, kra! Boją się szlabanu! Ha, ha, ha! Tak! Kra! Oni się boją! Ha, ha, ha! Widzę, o co chodzi. Ktoś zepsuł czujnik na szlabanie. Należy go wymienić. Mam zapasowy czujnik. Przynieś go tutaj. Odłączymy szlaban od prądu i wymienimy czujnik. Kra! Teraz pokażemy im wszystkim, jak się lata. Tak! Kra! Pokażemy im! Lecimy! Kra! Tak! Lecimy! Leć za mną! Nie zgub się! Ostrożnie! A! Kra! Ła! Ojajaj! Widzicie, dzieciaki, co to znaczy latać i chodzić pod złamanym szlabanem? On może cię uderzyć w głowę. Musimy pomóc tym biednym wronom. Dobrze, że w samochodzie mam apteczkę pierwszej pomocy. Teraz posmarujemy jodyną rany na głowach wron i zabandażujemy je. Oho, ho. No i jak? Czy będziecie jeszcze latać pod szlabanem? O, nie. Kra, nie. Kra. Dobrze, że mam małą głowę, inaczej to mogłoby się źle skończyć. <laughs> Dziękuję, Bibi, że nie zostawiłeś nas w tarapatach. Kra, tak, dziękujemy. Cóż, lećcie i bądźcie ostrożniejsi. Ja muszę naprawić ten szlaban. Tak, tego już nie potrzebujemy. Cóż, to wszystko. Spróbujemy? Oczywiście. Podnieść szlaban. Opuścić szlaban. O, <laughs> działa! Świetnie. Teraz samochody będą bez problemu wjeżdżać i wyjeżdżać. I nie bać się, że szlaban ich uderzy. Przyjaciele, dam wam radę. Nigdy nie wchodźcie pod szlaban. Tam, gdzie jest napęd barierowy, jeżdżą tylko samochody. Piesi muszą ominąć szlaban z boku. Prawdę mówisz. Dziękuję za pomoc, panie Bibi.
Tak więc, moi przyjaciele, naprawiłem szlaban i pomogłem dwóm nieostrożnym wronom. Oglądaj dalej nasz kanał o warsztacie Bibiego i daj nam łapkę w górę. Do następnego zobaczenia! Pa, pa!
Jak Bibi pomógł cysternie na mleko.
O, tak. Przyjechałem do wioski, żeby pomóc sadzić drzewa, a tu pada deszcz. Co robić? Kiedy ten deszcz się skończy?
Ale nie wszyscy w wiosce są w domu, gdy pada deszcz. Tu jest cysterna na mleko. Nalała dużo mleka do beczki. A teraz spieszy się, by zabrać je do mleczarni, żeby tam wylano je do worków i butelek. Ale droga polna się zepsuła i była brudna po deszczu. Trudno jechać cysternie na mleko. Ajajaj! Cysterna na mleko nie może wjechać na wzgórze. Nalała zbyt dużo mleka. Droga się zepsuła, a ona jest taka ciężka, że ślizga się po błocie. Co robić? Musimy pilnie wezwać pomocy.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
O, o, ktoś sygnalizuje. Prawdopodobnie ktoś wpadł w kłopoty i wzywa pomocy. Muszę zobaczyć. O, cysterna mlekowa utknęła. Musimy jej jakoś pomóc. Ale jak? Hmm, może popchnąć zbiornik mleka do tyłu?
Tylko on jest zbyt ciężki, a brud jest zbyt śliski.
Albo zadzwonimy po helikopter. To świetne! Helikopter podniesie cysternę mlekową i weźmie ją w powietrze.
W taką pogodę helikoptery nie latają.
Hmm, no wtedy możemy poszukać ciągnika i wyciągnąć cysternę.
Tak, ciągnik to świetny pomysł, Bibi.
Więc ciągnik podjechał. Teraz musimy jakoś związać cysternę z ciągnikiem. Co nam pomoże?
Sznur na bieliznę?
Jest raczej słaby. Może tylko suszyć bieliznę.
Drut stalowy?
Może się uda. Ale jak dla mnie jest zbyt cienki.
Na szczęście mamy grubszy. Stalowy kabel.
Tak! Kabel jest tym, czego potrzebujemy. I jeszcze trochę. Świetnie! Genialna robota! Teraz mleko nie skwaśnieje i dotrze do mleczarni na czas. A jutro będzie można go kupić w sklepie i zrobić kakao.
Bibi, wydaje się, że deszcz już się kończy.
Dokładnie! A to oznacza, że mogę iść sadzić drzewa w ogrodzie. Hu, hu! O, pobiegłem. Oho.
Uważaj, Bibi, droga jest wciąż śliska.
O, o.
Oj, Bibi, wszystko w porządku?
Ha. Tak, to jest prędkość. Do zobaczenia ponownie. Pa, pa!
Bibi i pokaz samochodów przyszłości. Dzisiaj Bibi został zaproszony do pracy na wystawie poświęconej samochodom przyszłości. Tutaj jest tak ciekawie. Samochody przyszłości są jak obce statki. Bibi, cieszysz się, że tu jesteś?
Ho, ho, oczywiście. Uwielbiam samochody. Zarówno stare, jak i nowe. A wy, dzieci? Chodźcie ze mną. Pokażę wam wszystko. Ho, ho, jak fajnie! Patrzcie, ten dzieciak pracuje na elektryczności. Został stworzony specjalnie po to, abyś mógł wygodnie jeździć po wypełnionych ulicach miasta. Co jeszcze fajniejsze, nie musisz mieć prawa jazdy, żeby go prowadzić. Działa w całości na autopilocie. Spójrzcie na ten rower. On nie ma łańcucha. Zamiast zwykłych pedałów ma dźwignię. Jego twórcy mówią, że na takim rowerze jest dużo łatwiej jeździć.
Ho, ho! Cóż za piękny motocykl! Po prostu niewyobrażalna forma! I te koła to są opony bez powietrza. Tak, dzieciaki, są opony, które nie napełniają się powietrzem. Mimo że są nietypowe, to nie wpływa na ich ruch. Wow! Widzicie to? Widzicie? Ten tutaj jest najbardziej rozwiniętym latającym samochodem, jaki teraz istnieje. Nazywa się samolotem z pionowym startem i lądowaniem. Zobaczcie, ile ma silników. Dzięki nim utrzymuje się w powietrzu. Ja bardzo chciałbym nim polatać. Oj, halo? Tak, oczywiście. Już lecę.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Co tu się właściwie dzieje? On się nie uruchamia! Całkiem? Tak, a za godzinę ma jazdę próbną, a nie uruchamia się! Hmm. Czy to jest samochód elektryczny? Wy go naładowaliście? Tak! Więc pozwólcie mi zobaczyć. Oho! Ładujecie go do zwykłej sieci. Na to potrzeba aż ośmiu godzin. Teraz pozostaje zrozumieć, do której z nich trzeba podłączyć wtyczkę. No co, spróbujemy?
Spróbuj podłączyć do tej.
Hmm, nie, nie wydaje mi się. Potrzebujemy okrągłej.
O, ta jest okrągła.
Jest okrągła, ale wtyczki nie da się podłączyć.
Ostatnia szansa.
Spróbujmy. Brawo! Pasuje! Teraz musimy poczekać około dwudziestu minut. Super! Obudziłeś się! Cóż, mój przyjacielu, czas dowieść swojej wartości.
Czasami drobne błędy mogą zakłócić występ. Dobrze, że Bibi poprawił ten błąd. Wszystko poszło tak, jak miało pójść, a nasz mistrz wziął nawet udział w jeździe próbnej. Oczywiście był zachwycony.
Woohoo! Znakomicie!
Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!